Ona wzięła pistolet i wyjmęła trochę strzał i ona będzie wkładała to do buzi i wypluwała.
Ile to trwa?
I tam zaraz.
I czemu to tak długo trwa? Subujcie! Chętnie! I dawajcie lajki, wyświetlenia!
Dużo!
Dużo! I komentarzy!
Miłe!
Miłe!
Byle, czyli byłe były.
Oczywiście! My tutaj próbujemy.
Razem jesteśmy.
Subujcie oczywiście jak najwięcej. Bo może coś wam nagramy z twarzą czasami.
Przypadkowo.
No. Po prostu usuniemy. Nasz team.
Team sami.
Tak.
Najlepiej. Jak jesteście Team Jandel, to spadajcie.
Jumpscare. Subujcie chętnie, aż dostaniemy 100 subów.
Jak dostaniecie, jak dajecie 100 subów, albo
To zrobimy specjal.
10, albo jak
Zrobimy specjal.
dacie 5 subów, albo 10 lajków, to znaczy, wiesz, ile 300 lajków,
To zrobimy specjal.
ASMR. Robimy ASMR.
A miau, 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 a miau, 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 a miau, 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 a miau, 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 miau. Dawaj, włącz chicken.
Nara. Nara.